In Landshut haben Sie folgende Anschlussmöglichkeiten mit der Regionalbahn nach Salzburg Hauptbahnhof um zehn Uhr siebenunddreißig aus Gleis eins. Das Alex-Team verabschiedet sich von allen Aus- und Umsteigefahrgästen und wünscht Ihnen noch eine gute Heim- und Weiterreise. Bitte beachten Sie auch die Lautsprecherdurchsagen sowie die Aushänge am Bahnsteig. Nächster planmäßiger Halt Landshut Hauptbahnhof.
Angeschlossenen Zug.
Po Bawarii najlepiej jest podróżować pociągiem. Nie musicie martwić się, gdzie zaparkować auto i wszyscy uczestnicy wycieczki mogą napić się Glühwein. Najlepszą ofertą jest kupienie po prostu tak zwanego Bayern Ticket, czyli biletu, który uprawnia Was do e, dowolnej ilości przejazdów pociągami i korzystania z komunikacji miejskiej w obrębie właśnie Bawarii. Pinakoteka to muzeum sztuki w Monachium i ma ono kilka oddziałów, między innymi ten, który ja odwiedziłam, czyli Alte Pinakothek ze zbiorami sztuki klasycznej. Do muzeów warto wybrać się w niedzielę, mimo że jest troszeczkę więcej ludzi, to w większości muzeów bilety kosztują tylko i wyłącznie jedno euro. W Pinakotece można podziwiać dzieła totalnych klasyków, o których uczymy się na lekcjach historii, na przykład Canaletta, Rubensa czy Kaspara Dawida Friedricha. Tak naprawdę na zwiedzanie tego muzeum można poświęcić cały dzień. Jeśli już dotrzecie do dworca głównego z Monachium, stamtąd łatwo do wszystkich najważniejszych atrakcji turystycznych dojedziecie metrem.
Jeśli planujecie robić zakupy, nawet pamiątkowe, weźcie ze sobą torbę wielorazową. Tutaj wszędzie jednorazowe reklamówki są płatne, a nie muszę chyba mówić, że plastik to zło. Dodatkowo warto mieć ze sobą butelkę na wodę, dzięki temu sporo oszczędzacie. Bo w Niemczech można wszędzie pić wodę z kranu. Co prawda wjazd na wieżę w parku Olimpia kosztuje parę ładnych euro, jednak jeśli macie ochotę upolować ładną fotkę na Insta, warto je odżałować i wjechać na prawie dwieście metrów i stamtąd zobaczyć Monachium. Z tarasu widokowego rozciąga się widok na całe miasto. Wprawni obserwatorzy dojrzą Allianz Arenę, Muzeum B M W, Starówkę oczywiście i oczywiście cały Park Olimpia. Dzięki bardzo za oglądanie. To co? Kto wybiera się teraz na wycieczkę do Monachium?